Witamy w pierwszym odcinku Krótkiej Piłki po długiej przerwie. Naszym gościem jest dzisiaj Paweł. Nikomu, kto na przestrzeni ostatnich 20 lat pojawiał się na Alejach Zygmuntowskich, postaci Pawła na pewno przedstawiać nie trzeba, a ci, którzy pojawili się troszeczkę później, po przeprosinach na arenę, zapewne też o Pawle troszeczkę słyszeli. Paweł, nie pojawiasz się na meczach Motoru od 4 lat. Co robiłeś przez ten czas?
Co robiłem? No, tak jak zawsze, aktywnie, cały czas trenuję. Ćwiczę, można powiedzieć, bardziej się przerzuciłem i dużo biegam dla sportu.
Dużo biegasz. No właśnie o to bieganie chciałem cię zapytać. Powiedz mi, czy to bieganie to nie było jakaś forma ucieczki od świata kibicowskiego, czy przecież spędziłeś na motorze 3/4 swojego życia, prawda? I na pewno trudno było ci podjąć taką decyzję o odpuszczeniu.
No na pewno, jakaś tam bieganie to można powiedzieć taka mała ucieczka od kibicowskiego szlaku. Jak będzie dalej, jak będzie za 2 lata, jak mi się skończy zakaz stadionowy, zobaczymy. Zobaczymy, co pokaże życie, nie? Dzisiaj jest tak, za 2 miesiące może być inaczej. Za rok się kończy zakaz, także zobaczymy, co będzie dalej, co pokaże życie.
Wszystko zobaczymy. A powiedz mi, bieganie w 100% zastąpiło ci życie kibicowskie, czy to może była taka odskocznia, żeby zapomnieć, żeby nie myśleć, co się skłoniło do tego, że biegasz, tak?
Nie, no ja zawsze lubiałem ćwiczyć, lubiałem chodzić na treningi, chodziłem na siłownię, trenowałem sporty walki, lubiałem zawsze biegać, a nic nie może zastąpić szlaku kibicowskiego. Jakieś wspólne melanże, wyjazdy na mecze, no to kibicowanie to było dla mnie 24 godziny na dobę, także to nie da się zastąpić bieganiem kibicowania. To jest całkiem odmienna Coś odmiennego, nie?
Czyli mówisz, że jesteś takim teraz troszeczkę domowym kibicem, kibicujesz trochę motorowi, siedzisz w kapciach z popcornem. <laughs>
Popcornu nie jadam, bo jestem na diecie jak zawsze. Od 4 lat, jak dobrze wiesz, kolego. Czy w kapciach? No raczej nie w kapciach, bo tam słyszę ten doping, słychać ten doping jest. Pracuję blisko, także słychać jest ten doping, a czy kibicuję Motorowi? Od zawsze kibicowałem Motorowi, odkąd pamiętam i całe życie będę kibicował Motorowi i tego nie zmieni nikt.
Super, a powiedz mi, poza bieganiem coś jeszcze, jakieś inne pasje, inne hobby, które w tym momencie robisz? Czy to nic znaczków?
No nie, znaczków nie zbieram niestety, nie. <laughs> Znaczków nie zbieram, także, ale bieganie zabiera dużo czasu, także dopóki nie złamię 3 godzin w maratonie, to nie skończę na pewno biegać.
No na pewno tego Ci wszyscy życzymy. Powiedz mi, tak pomijmy na chwilę kwestię tego, co robisz teraz. Może popytajmy się troszeczkę o to, co było kiedyś. Powiedz mi, jak zaczęła się Twoja przygoda z motorem? Ile miałeś lat, gdy przyszedłeś na mecz?
Oj, na pierwszy mecz to mnie zabrał ojciec i ile ja mogłem mieć lat? 10? Koło 10 lat miałem, także byłem malutki kajtuś, jak większość teraz młodzieży, co zaczyna chodzić na mecze, nie? Tylko wtedy były troszeczkę inne czasy, stadiony były pełne, pamiętam pełne zygmuntowskie, także koło 10 lat miałem, także ciężko powiedzieć nawet ile dokładnie miałem, ale
Zapamiętałeś tą chwilę, co Cię zatrzymało, co Ci się spodobało?
od Kajtka. Wiesz co, ja mieszkałem 300 metrów od stadionu, także dla mnie to nie była jakaś nowość, nie?
Mhm.
Odtąd co mnie zabrał ojciec na mecz, pierwszym razem zacząłem z ojcem później chodzić i jakoś tak po śmierci ojca, można powiedzieć, rozwinąłem skrzydełka bardziej.
Okej, a powiedz mi pierwszy, ile miałeś lat, jak pojechałeś na pierwszy wyjazd?
Pierwszy wyjazd to był, miałem 14 lat, w 91 roku to był wyjazd do już żeby nie skłamać, bo nie wiem czy Mielec, czy Dębica. Na dawny Pegrotów Dębica, 91 rok, Motor przegrał 1-0.
Dębica.
Było nas coś koło 50 paru osób, 60, a my z kolegami z klasy pojechaliśmy sobie w 7. Byliśmy tak zakręceni kiedyś, że nawet nie wiedzieliśmy, że można było sobie rannym pociągiem pojechać. Postanowiliśmy pojechać w nocy i byliśmy już o wpół do trzeciej w nocy w Dębicy. I taka łazioreczka była. Do 7.
Czyli generalnie wspomnienia z pierwszego wyjazdu gdzieś odnalazłeś się w tym wszystkim, tak?
Tak, to wspomnienia, czy tak się odnalazłem, no coś tam świta, nie?
Przełom lata 90.
Prawda?
to wiadomo, że inny, czy początek lat 90.
Początek lat. 91 rok to się zaczynało w polskiej scenie kibicowskiej, zaczynały się dziać cuda, nie? Wszyscy starsi kibice, którzy je pamiętają, no
Wiemy, o co chodzi. A
Bardzo o nich wspominają, o tych latach 90., prawda? Działo się różnie, naprawdę się działo różnie.
oczywiście, działo się różnie.
Nas zawsze nie było dużo, ale była zgrana ekipa, byliśmy wszędzie. Także było naprawdę świetna zabawa.
Jak już wspominamy, to powiedz mi jakiś taki jeden konkretny wyjazd, który ci, albo może nie jeden, może kilka, ale taki, który ci zapadł szczególnie w pamięć. Na pewno tych wyjazdów było mnóstwo, więc trudno wybrać ten jeden, prawda? Ale
Wiesz co, nawet z Ekstraklasy to 92 rok to był wyjazd na Legię, gdzie tak naprawdę z kolegą siedziałem w kiblu, za przeproszeniem, do Dęblina, żeby nas starsi nie wyrzucili z pociągu. Wyjazd do Olsztyna na pierwszą bodajże czy drugą ligę, gdzie pojechało nas 27 czy 28. No było naprawdę dużo takich fajnych wyjazdów, które utkwiły w pamięci.
okej. Wiesz mniej więcej, ile tego było wszystkiego? Ile wyjazdów?
No myślę, no, trudne do oszacowania, ale myślę, że na pewno tak wszystkiego to ponad 200 się zebrało, także przez kilkanaście lat i byłem wszędzie, także.
Trudne na pewno do oszacowania, prawda? No jak ktoś teraz zaczął jeździć, to będzie mu taki wynik trudno zrobić, ale życzymy wytrwałości.
Ale to od każdego zależy, czy będzie się angażował, czy się nie będzie angażował. Jeżeli ktoś się angażuje, ktoś jeździ na wszystkie wyjazdy, to 10 latek już podchodzimy pod 200.
No, w tym momencie może być ciężko, szczególnie w naszej sytuacji, gdy gdzieś tam
A no teraz są zakazy, nie?
zakazy są, nie ma sektorów gości. Kiedyś to było co innego, kiedyś jechaliście chyba na mecz, nie patrząc, czy jest lista wyjazdowa,
Kiedyś nie było w ogóle listy wyjazdowej i kiedyś
czy był sektor gości, czy nie było.
mieliśmy taką zgraną ekipę, że nas nie interesowało, kto jedzie. My wiedzieliśmy, że jedziemy, nie mieliśmy pieniędzy, to 2 dni wcześniej się jechało. Ale zawsze dojechaliśmy i zawsze z przygodami.
No i tego wam chyba nikt nie zabierze, prawda?
Nigdy nie odbierze.
Słuchaj, a na zgody? Czy dużo razy jeździłeś? Dużo masz wyjazdów na zgody?
No zdecydowanie najwięcej wyjazdów na zgody to mam na Śląsk, także bardzo dużo. I jako ciekawostkę w 91 roku byłem pierwszy raz na wyjeździe motoru, a w 92 roku zaliczyłem pierwszy wyjazd na Śląsk. Byliśmy w Mielcu. 2 tygodnie bodajże, 2 tygodnie wcześniej grał tam Motor, było nas w Mielcu 9, a na Śląsk nas pojechało 14.
Coś chyba słyszałem o tym meczu nawet. Powiedz mi, jak już jesteśmy na etapie meczów, mecze u siebie na Zygmuntowskich, bo wiadomo, że teraz gramy na arenie, graliśmy na Zygmuntowskich. Był jakiś taki jeden szczególny mecz na Zygmuntowskich, który zapadł Ci w pamięci?
Wiesz co, było kilka takich meczy. Na pewno ze Śląskiem mi zapadł mecz w pamięci. Awans z Orlętami był bardzo fajny, fajna atmosfera, ale myślę, że chyba Najmilej wspominam te ostatnie 20 minut w pierwszej lidze, czyli mecz z ŁKS-em.
Z ŁKS-em.
Myślę, że tak jak sobie oglądam te filmiki, to naprawdę
No jak ktoś nie brał udziału w tym meczu, to trudno mu sobie to uświadomić, ale wtedy rzeczywiście 20 minut ostatnio w pierwszej lidze chyba.
cały stadion wstał i niezależnie czy to byli zaangażowani kibice, czy mniej zaangażowani, czy jak to się mówi, pikniki, to wszyscy śpiewali, wszyscy dopingowali. Piękne to było.
No i jeszcze w przypadku jak byłeś prowadzącym doping, to jednak też chyba gdzieś tam włosy dęba na rękach stanęły, jak ten stadion ryknął, bo ja też przypominam sobie tą chwilę.
I wspominam to naprawdę super.
Musiało być chyba konkretnie, tak?
No było naprawdę, zresztą widać nawet po filmikach, jak jest konkretna jazda, prawda? Ja jakoś zawsze lubiałem prowadzić doping, także mi to nigdy nie przeszkadzało, a lubiałem, jak był zajebisty doping dla motoru.
Myślisz, że gdzieś tam twoi kontynuatorzy, że tak powiem, dają sobie radę z tym teraz? Jak oceniasz?
Myślę, że na pewno, bo jeżeli by sobie nie dawali rady, no to by byli zdjęci, <laughs> można powiedzieć, z gniazda, nie? A każdy potrzebuje czasu. Młodszy potrzebuje troszeczkę więcej czasu, żeby się oswoić z gniazdem, starszy chłopak potrzebuje mniej czasu, prawda? A nie rozróżniam, czy tam nie wyszczególniam siebie, że prowadziłem lepiej czy gorzej. Tak jak każdy z nas jest równy i każdy z nas powinien być równo traktowany, także myślę, że tak jest.
Motor United tak zwany, tak?
Myślę, że wielu moich następców będzie na pewno dużo lepszych. Wszystko zależy od werwy.
Rozumiem. Powiedz mi, przez ten czas, kiedy no był to bardzo długi okres czasu, uczestniczyłeś w meczach i w tym życiu kibicowskim przez trybuny gdzieś tam lub i trybuny, i mecze wyjazdowe przewinęło się bardzo dużo ludzi, mnóstwo kibiców. Czy mógłbyś wymienić kilka takich postaci, którzy według Ciebie gdzieś wpłynęli na losy Motoru, czy tak jak tu mam ładnie napisane, odcisnęły swoje piętno w historii fanów Motoru, już niekoniecznie piłkarsko, ale kibicowsko?
Oj, było bardzo wiele takich osób. Na pewno przykro by było mi kogoś pominąć, ale nawet może zacznę od chłopaków świętej pamięci starszy historyk, świętej pamięci Węgrzyn, świętej pamięci Neron, świętej pamięci Szary. No, było bardzo wiele takich postaci. W tej chwili też jest bardzo, bardzo wiele takich postaci. Aczkolwiek nie chciałbym ich wymieniać ze względu na nazwiska, czy ze względu na ksywy, bo nie wiem, czy oni sobie tego życzą, ale ci ludzie, o których ja mówię, na pewno wiedzą, że ja o nich myślę, także pełny szacunek za to, co zrobili od początku i co robią.
No wiadomo. Dzięki nim to również ten motor gdzieś tam się wybił kiedyś, prawda?
No oczywiście, dzięki... Ci ludzie tworzyli legendę i dalej ją tworzą, no bo wiele osób z tych osób, o których ja myślę, dalej chodzą i aktywnie biorą udział w życiu kibicowskim.
Kontynuują tradycje, które gdzieś tam zostały przekazane przez chłopaków, tak? Okej. To może zejdźmy teraz na troszeczkę inne tematy. Powiedz mi, poza układami, poza zgodami, jakich kibiców w Polsce, jakich drużyn lubisz, cenisz i za co cenisz?
Na pewno Zawisza Bydgoszcz. Zawsze ich lubiałem od małego. Pamiętam, kiedyś przyjechali na pierwszą ligę, taką fajną awanturkę tutaj była na 1 maja z nimi. Także i widziałem ich na turnieju w Białymstoku. Cenię ich za to, za stara taka sztywna ekipa. A druga ekipa, jaką tutaj pewnie wiele osób zdziwię, ale mimo takiej kiedyś dużej kosy i nienawiści, to Lechia Gdańsk.
Lechia Gdańsk. No nie zdziwiłem się.
Nie zdziwiłeś się? Ja myślałem, że wiele osób się zdziwi, bo...
Nie zdziwiłem się.
Ale...
No to dobra, to teraz w drugą stronę. Których kibiców nie lubisz i dlaczego? Może bez jakichś tam wielkich wywodów, ale <laughs> tak prostymi słowami.
Których kibiców nie lubię? No chyba jak każdy kibic Motoru, to jest Wisła Kraków, Stal Stalowa Wola. I nie lubię Legii, a Legii nie lubię za to, że się wywyższają na każdym kroku.
No to chyba Legii to akurat za to nikt nie lubi.
No i
Zasłużyli sobie swoim zachowaniem, ale to nie będziemy o Legii rozmawiać. Powiedz mi, Paweł, piłkarz Motoru, któryś ci utkwił w pamięci, wspominasz jakiegoś piłkarza konkretnego, czy po prostu jest ci to obojętne, tak?
z dawnych czasów wspominam niemile Leszka Pisza, dzięki któremu zdradził Motor i spadliśmy z ligi.
No spadliśmy z ligi, tak?
A pamiętam kiedyś było takie uwielbienie wobec Leszka Pisza. A z tak nieodległych czasów, no to zdecydowanie Paweł Maziarz, chłopak, który grał tylko i wyłącznie w Motorze.
Grał bez pieniędzy, nie było tych pieniędzy, pamiętam kiedyś w klubie w ogóle nie robiło to.
Nie miał takich warunków, jak teraz mają piłkarze, prawda?
Nie no, kiedyś o odnowie czy o odżywce to oni mogli sobie tylko pomarzyć, a teraz mają, z tego co wiem, to mają wszystko, no ale no niestety poprzewracało się w głowie. Nie grają ci piłkarze dla herbu, tylko grają dla pieniędzy, no takie czasy.
No, bardziej najemnicy niż piłkarze.
No ale zdecydowanie Paweł Maziarz.
Paweł Maziarz. Rozumiem. Powiedz mi takie może troszeczkę trudne pytanie, ale tak, czy zmiana pokoleniowa na trybunach zadziałała na dobre, czy osłabiła markę Motoru w kraju? Powiedz mi, jak ty to widzisz?
Myślę, że nie. Marka Motor miał zawsze markę, jeszcze jak ja nie chodziłem na mecze, jeszcze jak ja nie jeździłem na mecze, teraz jak ja jeździłem na mecze, miał Motor markę, jak ja nie jeżdżę na mecze, Motor ma markę i Motor zawsze będzie miał markę. To nie podlega wątpliwości, także zawsze, zawsze stanowiliśmy markę dla wielu, wielu innych ekip. Gdzie nie grał Motor, tam zawsze było poruszenie.
Okej. Kolejne pytanie też od naszych forumowiczów, można powiedzieć. Takie standardowe pewnie musiało w końcu paść. Czy tęsknisz za meczami? Czy brakuje ci tego? Głupie pytanie, ale trzeba je zadać, prawda? <laughs>
Pytanie bardzo głupie, bo każdego dnia, można powiedzieć, każdego dnia tęsknię za meczami. Nie da się tego wymazać, no, bądź co bądź od 14 roku życia przez 20 parę lat jeździłem, chodziłem na mecze. Dla mnie Motor to nie było wyjście tylko i wyłącznie na mecz. Motor to był na bieżąco 24 na dobę, bo dla zwykłego piknika to jest pójście, kupienie biletu, pokrzyczenie i idziemy do domu. U mnie to tak nie wyglądało, to było 24 na dobę, można powiedzieć. Zresztą każdy, kto jeździ na wyjazdy, sam dobrze wie, że kiedyś nie jeździło się, wsiadało się na tacy, miało podane autokar. Tylko bywało to dużo, dużo dłużej, tak jak na przykład wyjazd do Jastrzębia, gdzie skończył się trzydniowym pobytem, praktycznie poza domem.
Żałujesz?
Żałuję, że nie chodzę na mecze? Obecnie mogę powiedzieć tak, mam zakaz stadionowy, to i tak nie mogę chodzić na mecze.
No to pomijajmy zakaz stadionowy, bo widzę, że ten zakaz stadionowy dla ciebie to jest ucieczka od odpowiedzi, tak?
Każdy żałuje, na pewno, no bo to tak jak powiedziałem, no, taka została podjęta decyzja, a nie inna. Nie chciałbym tutaj rozwijać tego tematu, ale tak jak mówię, no, nie wiem, co przyniesie dalszy czas. Obecnie mam zakaz stadionowy jeszcze przez cały rok, także co przyniesie kolejny dzień, nie wiem. A może gdzieś się wódki napiję i znajdę się gdzieś tam w pobliżu.
Jak za dawnych dobrych czasów pójdziesz w łazienkę, tak?
Tak, tak.
<laughs> Tak zwaną. Okej. Powiedz mi, tak według ciebie słowa, które najlepiej cię charakteryzują.
Kolejne z trudnych pytań, tak?
Słowa, które mnie Nie wiem, nie wiem, ciężko mi odpowiedzieć, to bardziej ty powinieneś powiedzieć.
Ale to ja tu zadaję pytania, prawda? A ty odpowiadasz.
<laughs>
Mi też by było ciężko na takie pytanie odpowiedzieć.
Nie wiem, ja... Wiesz co, nie wiem, ciężko mi powiedzieć, naprawdę. Ja jestem chłopak nerwowy, stanowczy i tak bardzo trzymający się własnego zdania. Nie jestem chorągiewką, jak coś postanowię, to się tego trzymam.
No tak cię chyba każdy pamięta, prawda?
I zresztą sam dobrze wiesz, kolego, jak było. Zawsze, zawsze stawiałem na swoim i zawsze chciałem, żeby to było, nie? Żeby było dobrze, nie? Nigdy nie chciałem źle dla ruchu kibicowskiego na motorze, także zawsze, zawsze, zawsze interesowało mnie to najbardziej, co z nami kibicami. Mniej mnie interesował klub, to trzeba otwarcie powiedzieć, bo gdybym chciał być piłkarzem, to bym może nim został. Ale nie udało się grać w piłkę.
Dokładnie.
Kiedyś się trenowało, ale się nie udało.
A powiedz mi tak już takie luźne pytanie, jak ty, bo na pewno obserwujesz to, co się dzieje, bo nie odpuściłeś sobie tematu całkowicie, na pewno, tylko gdzieś tam śledzisz ruchy kibicowskie, niekoniecznie na motorze, tylko ogólnie w całej Polsce. Trochę się pozmieniało, prawda? Nawet od czasu, kiedy ty gdzieś tam przestałeś się aktywnie udzielać na stadionie. Jak ty to widzisz?
To znaczy to się pozmieniało, tak można powiedzieć, od niedawna, także jak ja jeszcze byłem, to jeszcze tych głupich zmian nie było. No dla mnie to takie troszeczkę dziwne, nie? Kopanie swojej zgody. Ogólnie no, jakieś chore układy powstają, takie bardziej układ, który nie ma na celu chyba bardziej układu kibicowskiego, tylko inne układy. No ale to nie mnie wnikać, nie moje podwórko, jak to się mówi.
Czy troszeczkę w drugą stronę poszedłeś, bo nie o to pytałem, ale chodziło po prostu o to, co kiedyś było, co może nie tak dawno, nie w latach 90., tylko na przykład 5-6 lat temu, o to, co się działo na trybunach, co się teraz dzieje, ta wymiana pokoleń, załóżmy. Nie chcę ci też sugerować odpowiedzi, bo na pewno jakbyś chodził na mecze, to byś jakieś tam zmiany dostrzegał, ale tak z perspektywy nawet czytania sobie gdzieś tam, wertowania internetu, czy wszystko jest tak, jak było kiedyś, czy coś ci się podoba, coś ci się nie podoba, masz jakieś opinie na ten temat?
Słuchaj, kiedyś jeszcze nawet kilka lat temu było troszeczkę inaczej, bo nie każdy miał wszystko podane na tacy, nie? Teraz młodzież by jeździła na mecze, młodzież by dopingowała, ale trzeba po nich podjechać jeszcze może samochodem, może jeszcze ich zawieźć. Troszeczkę czasy no tutaj się zmieniły, ale to myślę, że w całej Polsce się zmieniły.
Dlatego pytałem
Dwa powstawanie Stowarzyszeń, nie stowarzyszeń troszeczkę same zabiły ruch kibicowski. Moim zdaniem w Polsce, no kiedyś nie było, w ogóle mniej było dogadywania się z działaczami, nie z działaczami, a teraz no to tak jest na każdym kroku. Wydawanie oświadczeń co 5 minut każda ekipa wydaje jakieś oświadczenie, no to takie troszeczkę śmieszne, nie? Tak jest. Niektóre sprawy powinno się załatwiać we własnym podwórku, cicho i grzecznie.
Nie, to na pewno, ale ty mówisz o stowarzyszeniach. Wiadomo, że też troszeczkę wymusza to na nas gdzieś tam jakieś tam prawo przepisy, oczywiście, że szeroko rozumiane, prawda? Nie bronię stowarzyszeń, broń Boże.
Ale jak widziałeś, kolego, dało radę kiedyś omijać te przepisy.
Tak, było na pewno trudniej, ale też
No, bycie kibicem jest trudne, nikt nie mówi, że będzie łatwo.
to oczywiście mówisz o współpracy z działaczami, myślisz, że znaczy współpraca z działaczami to jest takie strasznie brzydkie słowo, tak?
Znaczy ja nie mówię, że...
Współpraca z działaczami. Myślisz, że na jakimś tam etapie wspólnego kompromisu ta współpraca nie daje jakichś tam lepszych efektów nawet dla samych kibiców?
Słuchaj, na pewno daje, no na pewno wymusiło to wszystko budowanie nowych stadionów. Powstały nowe stadiony i era kibica to troszeczkę zamiera przez wybudowanie nowych stadionów, bo nie...
Coraz mniej kiboli, coraz więcej ludzi je popcorn, tak?
Właśnie, coraz więcej ludzi je popcorn, coraz więcej rodzin z dziećmi, no może to jest fajne, no ale to jest stadion, nie teatr.
Oczywiście, ale tutaj akurat możemy <laughs> tylko gdzieś tam wyjść z tego obronną ręką, że kibole siedzą na swoim sektorze, a matki z dziećmi i tak są potrzebni, ale mają do tego swój sektor rodzinny, który kiedyś tam też kiedyś funkcjonował, prawda?
To ja ci powiem, że wolę stare Zygmuntowskie i te 1000 osób na stadionie niż 14 tysięcy za przeproszeniem na arenie, z czego 13 tysięcy ludzi, którzy przychodzą, jedzą popcorn i nie daj Boże jakiś zamieszek, będą gwizdać, bo policja weszła na stadion czy coś. Znaczy będą się cieszyć, przepraszam, bo gwizdać troszeczkę źle to ująłem. Nie mówię, że to jest tylko w Lublinie, ale czy to by było tylko w Lublinie, to jest w całej Polsce.
Rozmawiamy o całej Polsce, tak?
No tak, takie śmieszne.
Okej. Powiedz mi, pytanie z kolei ciekawe. Kim byłbyś w życiu, gdybyś nie był kibicem? Zastanawiałeś się kiedyś nad tym?
Wiesz co? Powiem ci, że nie wiem, ciężko mi powiedzieć, ale mógłbym długo siedzieć, także niekoniecznie na wolności, także
Rozumiem. Czyli generalnie to, że zostałeś kibicem, było raczej na plus, tak?
na pewno.
Na pewno.
Na pewno na plus, także nigdy tego nie wymarzę. Tak.
Okej.
Kibicowanie uczy życia przede wszystkim. Kibicowanie
Na wszelkich płaszczyznach chyba.
tak jest, we wszelkich płaszczyznach, bo to, że ktoś jest kibicem, czy nawet i chuliganem, bandytą, to nie znaczy, że nie umie się zachować w każdej sytuacji. Wiadomo, jak trzeba się zachować na komendzie, wiadomo, jak trzeba się zachować we własnym towarzystwie, a wiadomo, że czasami trzeba komuś w mordę dać. Taka jest prawda.
Jak i w prawdziwym życiu, niekoniecznie na stadionie, prawda?
Tak jest. Tak jest.
Czy masz jakieś kibicowskie albo sportowe marzenia w związku z motorem, to tak na podsumowanie naszej rozmowy?
Wiesz co, kibicowsko bym chciał, żeby Motor był całe życie potęgą, prawda? Żeby byli ci sami ludzie, co byli, żeby były te same charaktery. Wiadomo, że ludzie odejdą inni, ale żeby to przejęły młode charaktery, ludzie, żeby to byli przede wszystkim ludzie, podkreślam. A kibicowsko nigdy nie pałałem, czy Motor będzie w Ekstraklasie, czy będzie w sportowo, przepraszam, sportowo nigdy mnie to nie interesowało, czy Motor był w Ekstraklasie, czy w pierwszej, czy w drugiej, czy w czwartej lidze, bo ja i tak chodziłem na te mecze, także ja chodziłem dla przyjaciół, dla kolegów.
Sportowo.
Można powiedzieć, że byliśmy, dalej jesteśmy jedną wielką rodziną. A czy Motor będzie w Ekstraklasie, czy będzie w czwartej lidze, to tylko pokazuje charakter kibica, czy jest tym klubem na dobre i na złe, czy nim nie jest, prawda?
Oczywiście. No i tym akcentem byśmy pewnie zakończyli. Dziękuję, Paweł, bardzo serdecznie, że poświęciłeś nam chwilkę czasu i miejmy nadzieję do zobaczenia na stadionie.
Ja jeżeli jeszcze bym mógł, to chciałbym życzyć z okazji Nowego Roku wszystkim kibicom Śląska, Chełmianki, Górnika najlepszego, co sobie życzycie.